Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki.
I Honda.
Zapraszamy Was dzisiaj serdecznie na, no niestety, mocno spóźniony materiał z okazji trzech tysięcy subskrypcji. Mieliśmy problem z nagrodą, jedna nagroda była niekompletna, która, no, na której, powiem szczerze, bardzo mi zależało. Koniec końców, yy, no, nie udało się, nie udało się tematu ogarnąć. Mamy dwie inne nagrody.
Ale teraz jest lepiej niż było wcześniej.
Tak, myślę, że koniec końców wyszło to na dobre, gdyż w tej chwili te nagrody są no, zdecydowanie lepsze niż te, które pierwotnie dla Was planowaliśmy.
Lepsze.
No i tak, wracając jeszcze do tych trzech tysięcy subskrypcji, no to dziękujemy Wam bardzo, daje nam to takiego kopa, żeby iść z tym retro do przodu.
Dziękujemy za Wasze lajki, za Wasze komentarze, za Wasze wsparcie takie lub inne naszego kanału.
No i, no i myślę, że zrobimy sobie dzisiaj dwa konkursy. Mamy dwie nagrody, czyli będą dwa konkursy. Pierwszą nagrodą będzie Evercade, Evercade E X P, tak.
I X P.
Tutaj konsolka, myślę, że znana, wbudowane gry arcade od Capcomu i no, bardzo dobry kart.
Cartridge z I R E M. Jest to zestaw kompletny. No i teraz tak, zasady konkursu.
Tak, są dwa pytania.
Będą dwa pytania.
Tak.
Pierwsze pytanie będzie, jaka jest nasza ulubiona gra, bardzo ważne, arcade lat osiemdziesiątych. Moja i Mareckiego.
Tak, wspominamy o tym na okrągło, jeśli oglądacie nasz kanał, odpowiedź zna, znacie.
Bardzo proste.
Specjalnie są takie dwa dzisiaj bardzo proste pytania, żebyście nie mieli z tym większego problemu i również nie każemy Wam odpowiadać yy, i wysyłać nam odpowiedzi przez maila, tylko po prostu piszcie w komentarzu poniżej, tak.
W komentarzu poniżej.
Jeśli nie znacie, możecie spisać od osoby, tylko jeśli ta osoba oczywiście popełniła błąd, no to i wy, i ta osoba, no niestety z automatu dostaniecie, jak to mówią, kopa.
Z automatu.
Więc tak, pytanie numer dwa.
Pytanie numer dwa, czyli najlepsza gra Mareckiego ever. Najlepsza gra wszechczasów.
To wydaje mi się, że z tym to już zupełnie nie będzie problemu. Wspominam o tym na okrągło, więc powinniście wiedzieć. Tym bardziej, że na dniach pojawi się taki mały, taka mała podpowiedź z tego. No, jeśli oglądacie kanał, śledzicie na bieżąco, będziecie wiedzieć.
A teraz nagroda numer dwa.
Tak, i czas na konkurs numer dwa i nagrodę numer dwa. No i nagroda numer dwa. Nagrodą numer dwa jest,
Neo Geo Mini, konsolka chyba znana już wszystkim. Jeżeli nie widzieliście tego sprzętu, recenzja na naszym kanale, link u góry. No i tak, zasady konkursu. Tutaj już większego wpływu nie będziecie na to mieli, co się stanie. Będziemy z Mareckim brali pod uwagę jeden live z ostatnich trzech miesięcy. Spiszemy sobie wszystkie osoby, które brały czynny udział w czacie, które umieściły.
które były na czacie, tak, o których wiemy.
Tak. I między tymi osobami rozlosujemy Neo Geo Mini. Cóż, chcielibyśmy Wam jeszcze raz bardzo podziękować za trzy tysiące subów. Chcielibyśmy Wam życzyć powodzenia w naszym konkursie. No i cóż, to by było na tyle.
Tak, na odpowiedzi będziemy czekać dziesięć dni od daty umieszczenia tego materiału. No i co? No i myślę, że to będzie na tyle, tak? Powodzenia w konkursie i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, strzała!
Cześć, hej!
There was an idea.
To bring together a group of remarkable people.
To see if we could become something more.
So when they needed us, we could fight the battles.
That they never could.